Siemano, z tej strony Kuzyn dwa, dzisiaj jesteśmy z moim kolegą, gramy w Robloxa jak zawsze. No nie zawsze, no ale... Ale często, bardzo.
No najczęściej. I dlaczego ja się nie podpalam, jak stoję na piekarniku?
A co będziemy robić, jak będzie tutaj sto wyświetleń?
I słuchasz, dlaczego nie gotuję?
Co będziemy robić, jak pod tym filmem będzie sto wyświetleń?
E, będziemy zaprosiwać, zaprosimy jakiegoś, jakiegoś widza i będziemy tak y, zapraszać na każdy odcinek.
Zapraszać.
A jak będzie dwieście wyświetleń pod tym filmem, to wiadomo, co zrobimy.
To to co? No nie wiadomo właśnie.
Będziemy zapraszać i dokładnie jeszcze do tego
Co do tego.
będzie mógł widz sobie albo widzka e, no, wybierać sobie gry, jakie chce.
Dobra, w opisie podam wam mojego Discorda.
I nagrywam.
Tam będziecie mogli na priwe, na privie do mnie pisać. Ja wszystkie zaproszenia odbiorę. Wszystkie.
Oczywiście ja muszę też zainstalować sobie Discorda.
Ale no zaś coś tam pisze, no popatrz. Akurat do mnie przyszła. Nie wiem, czy to jest Wicka.
No. Ej, Cypher B.
Chyba nie.
No to chyba jest widzka.
Dobra, proszę pod komentarzem napisać, jak jesteś Wicką. To proszę mi napisać.
No.
Albo na Discordzie, al-, no to, to też można.
Ale musisz podać, jaki jest Discord. Nie zapomnieć.
No przecież nie zapomnę.
A nie na Messengerze?
Nie? Messenger to jest zbyt prywatne X D.
No w sumie.
No w sumie idę do shopa. Kupić lepszy piec.
No w sumie kupuję. A ja co mam kupić w sumie?
Kupiłem piec, jak on wygląda?
Bo ja dokładnie nie wiem.
To jest lepszy piec. Ej, kupiłem lepszy piec?
Ja albo kupię.
Czy nie?
Który?
No bo ten jest taki pięć palników ma, no.
Biały? A, no to jest lepszy niż ten zielony.
A, to, to dobrze.
Szybciej.
To wiem.
Dobra, ja kupuję w ogóle wiadomo co, stoły.
Ja kupuję nowych, nowe rzeczy, wiesz.
Bo mam górę, a nic nie mam na niej.
Ale już stołów nie ma, ja muszę kupić więcej stołów, co nie?
No, bo to jest bardzo szybkie.
Ale czekaj, gdzie ja mogę kupić te stoły? Znaczy, gdzie... Ja wiem, gdzie mogę kupić. Ale ja, ja w ogóle je postawiłem?
O, już wiem, co ja zrobię.
Ja w ogóle je postawiłem, te stoły, czy nie?
Ja sobie wezmę stoły. I tak. Czekaj. Tu jest raz, tu jest dwa. To tutaj postawię.
O, trzeba tutaj dodać.
Wiesz, ile ja mogę stołów postawić?
Dużo.
Bardzo dużo.
No to wiem.
Bo chyba dwadzieścia nawet w jednym rządku.
No to dużo.
Teraz obracamy na R. Stoły. Idziemy do szopa kupić więcej.
Nie wiem, taka średnia ta gra.
Oczywiście Oktawian musiał wcześniej grać, bo się pierwszy dowiedział.
Bo co? Tak, wiem właśnie. To mi się w tych grach nie podoba, że ty pierwszy się dowiesz o nich. I jeden stół. I jedna krzesełko.
No, takie fajne gry, a Oktawian musi grać pierwszy.
No.
Nie no, oczywiście może...
To nie jest do końca fajna gra, ale nie, mi się stoły nie postawiły. Jakim cudem ja mam je postawić? Proszę mi powiedzieć.
Nie wiesz jak?
Nie wiem. Proszę mi powiedzieć.
Czekaj. Eee, jak to się robi? E, masz e, na dole e, furniturę? Tak piszę.
A, a, a no jest, tak. A, faktycznie.
No to kliknij se na, tam i masz stoły i wszystko. I na R se po prostu no ustawiasz, jak chcesz mieć dane.
No to jest fajne. I jeszcze krzesełka.
O.
E, a jak R obracasz tak?
Syłka.
Raz, dwa, trzy.
No.
Raz. A, tylko raz. No to dobra.
Nie masz już stu stołów? Ja mam więcej.
Nie. Znaczy mam jeszcze jeden stół.
No. E. Znaczy... E, ej, what? Jak dałem na górę
No.
e, stół i wszystko, no to mi wszyscy przyszli nagle do nich.
Aha.
Całe mam zapełnione.
Ile tych, tych.
Nie wiem, co z nimi jest nie tak, a na dole jakoś e, mi mało bardzo klientów wchodzi. Może dlatego, że kupiłem to za cztery i pół tysiąca.
A też nie wiem, też nie wiem.
Górę.
No nie mam tyle.
Dobra, widzowie, jak chcecie, to możemy nagrać z Minecrafta.
No nie wiem właśnie, czy nagramy.
Możemy nagrać e,
Może ja stworzę własny survival, czy razem będziemy nagrywać?
no, własny survival.
No właśnie, ja nie wiem, jak głupi stworzyć ten serwer. Głupi serwer, tak.
No, możecie nam napisać jak.
No nie no, taki długi komentarz to się nie da. Weź mi to wytłumaczysz potem, wytłumaczysz mi to potem?
Nie. No, może.
Ale ja się pytam, a nie może.
Ale tylko może. Nie. Nie.
Co nie?
Kurde. O.
Może kupię te stoły jeszcze.
Możesz.
Oktawian musi zawsze kupić.
No dziwne by to było, że nie. A ja teraz idę do shopa.
Szopa?
Oktawian.
Co?
Czemu na Minecrafcie zmieniłeś wersję na jeden szesnaście pięć?
Nie zmieniłem. Jest jeden piętnaście kropka dwa.
Nie no, X D.
No to se zobacz. Wejdź i zobacz.
Nie, bo gram.
Hehe.
A poza tym nie mam.
Zmieniać?
Po prostu X D powiem.
What? Muszę być naprawdę w restauracji, żeby się dotknąć.
Co ja tutaj nie mogę stawiać?
Czekaj.
A nie, mogę jednak.
A u mnie się coś spieprzyło.
Czemu?
Bo nie mogę... Może teraz?
Ile klientów teraz mam?
O!
Teraz potrzebuję wszystko.
Odlagowało mi się. Ja mam więcej stołów niż ty masz klientów.
No to ja wiem.
A stoły są drogie. Znaczy, no trochę drogie. Dla ciebie.
Tak, są drogie.
Dla mnie nie.
Dla mnie też nie. No dlaczego nie mogę hajsu odebrać?
Bo ja kupiłem ileś stołów i mi to w ogóle praktycznie kasy nie zabrało.
O, teraz. O, mam level up. Plus pięćset złotych. To i to, no spoko. Jak z tego wyjść? A, dobra.
A no właśnie, a, ja, a wiesz, że ci przyjdzie taki bogacz i e, też Mikołaj?
I...
I, i ten Mikołaj będzie ci dawał e, non stop prezenty i tam będzie bardzo dużo kasy, nawet tysiąc złotych. I będziesz mógł wtedy kupić, nie wiem, ja grałem i właśnie tak miałem.
A kiedy? To mam dać?
Zgadnij, ile już obsłużeń zrobiłem.
Nie wiem. No przecież mogę chyba to wziąć.
Dwa, dwa tysiące pięćset pięć.
A. O, dużo. A ile ja?
No.
Nie, na razie... Ile? Czekaj, czekaj. Ja nie wiem ile.
Chyba sto? Może pięćdziesiąt?
Ja powiem tyle. Tak trochę słaba ta gra.
No, dla tych, co nie umieją czekać i dla tych początkowych też.
Nie wiem, ja bym teraz... Yy, będzie taki teraz yy, krótki odcinek, a jeszcze dzisiaj wleci jakiś inny, co? Może być tak?
No, może zrobimy z... Ja już wiem z czego, bo mam też przygotowane e, taką grę, że się buduje statek i trzeba wypłynąć w rejs.
O nie, tylko nie tą.
I się pływa w rejs.
Nie lubię tej gry, szczerze.
Mm, No ja trochę też, bo to jest dziwne.
Gdzie to mam dać?
No chyba, że znajdziemy jakąś inną. O, ja mam, że, że tam...
Minecraft.
Nie, że są pszczoły.
Dobra, pewnie Minecraft. Pewnie będzie Minecraft.
Nie, <clears throat> że, że są pszczoły jakieś.
Dobra. Dobra, ja powiem tyle. Do następnego odcinka.
I jesteś pszczoły.
Cześć i pa.